Wrocław, Karłowice, 21 lipiec 2022, godziny przedwieczorne, około 20, przed 20, Wincentego Pola, stary poniemiecki dom. Przy nim dwa duże, ogromne, przerastające wszelkie trzeźwe myślenie świerki, a naprzeciwko inwestycja Wincentego Pola 21A wyszła z ziemi, wyszła z parteru, wspięła się na pierwsze piętro. Widzę przygotowanie do wieńca na poziomie pierwszego piętra. Czyżby to był koniec, czy jeszcze pójdzie do góry? Zgromadzony materiał kilka dni temu został zabudowany. Wyrasta obok budynku jednostanowiskowy garaż, zgromadzona stal przed budynkiem. Pręty wystają w górę, a więc będzie coś tam jeszcze wyciągane. Widok w kierunku ulicy Kasprowicza. Niebo zachmurzone, najprawdopodobniej idzie w kierunku deszczu, może burzy. W drugą stronę widok w kierunku Kamieńskiego. Widok z przeciwnej strony ulicy. Ponieważ są godziny przedwieczorne, to na budowie nie ma pracowników. Inwestycja zmierza ku końcowi i stan surowy otwarty powinien być gotowy za 2 miesiące, a więc lipiec, sierpień, wrzesień powinien być stan surowy otwarty, zakończony. Dziękuję za uwagę.